Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zdanie na dzisiaj. Kto zna moje przykazania i przestrzega ich, ten mnie miłuje. Czym jest miłość? My przyzwyczailiśmy się mówić o miłości bardzo często jako o uczuciu. O tym, czego doświadczamy, o tym, czego doświadczają inni za naszym pośrednictwem. Mówimy, że czujemy się dobrze bądź nie czujemy dobrze w jakiejś sytuacji, związku, w związku z podjętymi decyzjami, jakimiś życiowymi krokami. Ale miłość to również zasady. Miłość to wyznaczanie granic, ale też szanowanie granic, które zostały wyznaczone. Czasami chcielibyśmy odrzeć miłość z zasad, odrzeć ją z rozumu, z tego, co racjonalne. A dzisiaj Pan Jezus wchodzi w nasz świat i mówi, że prawdziwa miłość to również przestrzeganie przykazań. To one stają się dla nas papierkiem lakmusowym. Kiedy kogoś kocham, to nie muszę tłumaczyć, że należy przestrzegać wobec tej osoby zasad savoir-vivre. Kiedy kogoś kocham, to nie trzeba tłumaczyć, że należy sobie wybaczać. Kiedy kogoś kocham, to nie trzeba tłumaczyć, że nie należy go krzywdzić. To są pewne pryncypia. I dzisiaj zachęcam siebie i was bardzo mocno do tego, żeby pomyśleć dzisiaj również o miłości jako o pewnej regule życia. Zachowaj regułę, a reguła zachowa ciebie. Zachowaj regułę w miłości, porządek w miłości, zdrowe zasady, a one zachowają twoją miłość. One pomogą ją utrzymać w ryzach. Także życzę wam miłego i pięknego dnia. Dzisiaj takiego dnia, który pozwoli nam mówić o miłości, ale też mówić o zasadach i nie bać się o nich mówić, ani ich, ani ich wymagać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.